Wystawa Ulice Złego jest oparta na pomyśle scenograficznego odtworzenia obrazu Warszawy nakreślonego przez Leopolda Tyrmanda i tym samym zaproszenia do wnętrza powieści, do Warszawy z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Powieść swą dedykuje Tyrmand mojemu rodzinnemu miastu Warszawie i rzeczywiście bohaterowie poruszają się po oddanej z detalami przestrzeni powojennej stolicy. Dlatego narracja wystawy poprowadzona jest dwuliniowo, linią powieści i linią historyczną, które niejednokrotnie splatają się ze sobą.